Siemanko, siemanko, drodzy widzowie, na kolejnej odsłonie tutaj kolejnego odcinka testowego Ostrych Testów.
Ostrych testów.
Eee, Wojownicy Ostrości z wami i Wściekły Byk.
Ostry miś.
Eee, witajcie dzisiaj na tapecie kontynuacja serii e, Crazy Bastard Sauce.
Crazy.
Dzisiaj taki przyjemniaczek. Jest to Scotch Bonnet and Caribbean, Caribbean Spices.
Tak, karaibskie przyprawy.
Karaibskie przyprawy i papryczka Scotch Bonnet.
Moc według producenta dwa płomyczki na pięć. Nie wiem, czy pokazywałeś.
Tak, dwa na pięć, yy, moc producenta. Według nas, nas moc to się okaże. Wyjdzie w praniu.
Mam nadzieję, że lepszy niż ten ostatnio, bo
Yy, tutaj mamy składniki zawarte. Pozwolę sobie ściągę yy, wziąć po polsku, ze względu tutaj na podane też ilościowe procenty.
tak, po polsku to przeczytać.
I jest to tak. Yy, Scotch Bonnet Caribbean Spices. Skład: papryka, cebula, ocet winny, papryka Scotch Bonnet trzynaście procent zawiera, imbir, czosnek, limonka, oliwa, sól selerowa i mieszanka przypraw tych karaibskich to jest tylko zero przecinek trzy procent, więc będzie kosmetyczne, ale takie miłe wprowadzenie na dalszą naszą karaibską przygodę z przyprawami, <laughs> sosami i różnymi specyfikami z Karaibów.
Tak. No to otwórz, zawęż pierwszy.
Otworzymy, zawęszymy. Przyjemniaczka.
Otworzyć ci?
Spokojnie.
Siła, masa.
A tam siła, ja mam śliskie dłonie.
<laughs> Ja mam większą masę.
Lepsze śliskie dłonie niż lepkie <laughs> paluszki.
Dobra, le lepkie rączki wąchaj.
O!
O!
Zapachowo mega przyjemny. Lubię takie klimaty zapachowe.
Myślę, że po tym, co nagrywaliśmy niedawno, co już widzieliście, to tu wszystko będzie lepsze od niego.
Ale to jest taka pomidorowość, taka paprykowość z ciekawą nutą przyprawową. Tak jakby ogóreczka tam takiego kiszonego zmieszali.
Kiszonego.
No.
Korniszonka.
No, a nie było go w składzie.
Jak oni to, przez taką małą dziurkę korniszona wsadzili.
Nie wiem, może go posiekali. Albo na gwałt go wciśli.
Dobrze.
Przyjemny zapach taki. Ciekawą nutą przyprawową. Ciężko mi teraz zdefiniować, co tam jest z tych przypraw. Natomiast e, limonki jako tako tam nie czuję zapachu. Ani nie przebijają się jakieś nuty paprykowości i pikanterii. Octowości tam też nie ma.
O!
No, takie. Zapach bardzo intrygujący, prawda?
Bardzo ciekawy, bardzo... A, a, aż by się go tak chciało wychylić.
Aromatyczne przyprawy tam karaibskie.
Wiesz co, to jest takie...
To mi przypomina...
Mocna egzotyka.
Yy, nie, ja ci zaraz powiem dokładnie, co mi to przypomina.
Tak?
W zapachu. Yy, jadłeś kiedyś chipsy yy, Shakalaka smak Afryki?
Nie, <laughs> nie jadłem takich chipsów szakalaka smak Afryki.
Nie jadłeś tej, tej, to to jest ten zapach.
Nie. Tak?
Kropka w kropkę. Shakalaka smak Afryki yy, w, zamknięta w buteleczce.
W sumie Karaiby, Afryka.
Ten, ten sam, ten sam, ten sam miks przypraw czuję.
Egzotyka.
No i plus jakieś pomidory.
Tak, bardziej pomidorowość niż, niż stricte czysta paprykowość.
Chociaż te przyprawy, te przyprawy, tak, tak jak mówię, szakalaka smak Afryki.
Ciekawe, czy nam zrobi szakalaka w żołądku.
Muszę byka potem po nagraniu nakarmić tymi chipsami, to sobie porówna.
Tym szakalaka. Yy, dobrze, zrobimy teraz tak. Nośniki.
Nośniki.
Standardowo są to tortiki. Jedna,
Dziękuję.
druga. Rozłożymy bez, bez obaw. Dwie łyżeczki.
Tak no. Testowany ostatnio ten Tomatillo miał cztery na pięć według producenta, ten ma dwa. Chociaż liczę, że ten będzie smakowo lepszy. Tamten nie był zły, ale,
Zdozujemy.
ale jakoś też wybitnie nie zachwycił mocno mnie.
O.
Takie plum, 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 gęsty dosyć.
Na łyżeczce jeszcze bardziej. Wiesz co mi to teraz tak z łyżeczki, jak powąchałem troszeczkę?
Mhm.
Takiej szaszłykową posypkę przypraw, jak się sypie.
Możliwe, no mówię ci. Mi to przypomina kropka w kropkę właśnie te chipsy, które wspomniałem.
Ale jest taka konsystencja nie taka dobrze, dobrze zmielonego, tylko jest dużo właśnie jakichś takich.
No tak, tak samo miałeś, tak samo miałeś też taką przecierową konsystencję w tym Tomatillo w ostatnim bastardzie.
No, ale jest tutaj dużo bardziej takich kawałków, ciekawych dodatków.
Taki, taki mocno właśnie gęsty, przecierowy. Ja, ja to lubię, jeśli to nie są kawałki czystych papryk, tak jak były w Karma Sauce Disco.
Jak nie są to ostre papryki, to można się delektować, tak?
Tak. No, no ładnie spływa.
Ładnie, dwie łyżeczki na tortilkę. Pierwszy gryz, już sobie gryzę, gryzę.
Gryź, gryź. Położę go.
Mm.
No, tu widać go. Pomarańczowy, ładny.
Przyjemny smakowo.
Przyjemny.
Mhm.
No, tu ja już też dziabię.
Choć aksamitnie wyczuwalny, to przyjemny smakowo, jak tak większa ilość z y, tortilką mi tutaj się dodała, to tak przyjemnie, no.
No o tej aksamit-, aksamitności mówiliśmy też na poprzednim bastardzie.
Mhm.
Tam była taka aksamitna słodycz.
Tu nie jest to do końca słodycz. Tu jest taka pomidorowość.
Mm. Mm. Świeży pomidor.
Mhm.
sto procent. Taki świeży, dobry, słodki i lekko kwaskowaty pomidor.
Mhm. A gatunków pomidora też jest kilka, więc może tu być jakiś taki właśnie dodany.
Mm.
Posadzony na morzu pomidor karaibski.
Ta mieszanka przypraw też się gdzieś tam tak majaczy w tle.
Mhm.
Przy, przy kolejnych kęsach.
Ale co jak co, zmienia smak potrawy. Nie pod względem pikanterii, ale pod, pod względem do, zastosowanych składników, przypraw.
Dodaje coś, coś do, do, tak, dodaje od siebie coś.
Mhm.
Chociaż kurczaka cały czas czuję fajnie mięsko, to go nie przykrywa go, ale dodaje od siebie, to fakt.
No. Mhm.
Mm. I im dalej jem, tym bardziej znika ten pomidor, a uwydatniają się te przy, przy, przyprawy.
Przebijają się te. Mhm. Im dalej w las, tym więcej Karaibów.
Bardzo dobra.
Mhm.
Może w kategorii ostrych sosów to to nie jest ostre, bo już kończymy i gdzieś tam ciepło, takie na podniebieniu tylko.
Wow. Nie było momentu, w którym poczułbym uderzenie pikantności.
Nie.
Poczułem bardziej uderzenie tych karaibskich miksów przyprawowych niż czegoś więcej.
Nie dziwicie się, prawda?
Nie. Suche to mam, dodałbym sobie.
Dolej sobie.
Mm. Okej.
Jest sym-, symbolicznie pikantny, natomiast smakowo bardzo dobry.
Powiem Ci, że ten, mi, ten smakowo mi podchodzi bardziej niż ostatnio testowany ten tomatillo.
Tak. Mhm.
Tamten, tamten taki cytrynowo, tak jak Ty mówiłeś, kwasek cytrynowy, yy, takie lekkie uderzenie typowo, ty, typo, typowo już z łyżeczki było mocne, a ten tak, tu jest bardziej zrównoważony, plus jeszcze podbity tymi przy, przy, przyprawami, także no, ciekawa sprawa.
A tutaj jest taka aromatyzacja tych przypraw.
Przecież tak jak mówię, no nie jest to, żeby się, żeby się skatować, żeby tutaj płakać, smarkać, nic z tych rzeczy, natomiast bardzo dobry sos.
Pikanterii tu nie będzie, natomiast smak jest yy, gwarantem tego, że...
Oczywiście pikanteria jest symboliczna, bo ktoś jak wiesz, ktoś jak nie je na pikantnie, czy je od czasu do czasu, to tutaj poczuje rozgrzaną jamę ustną, tak? Ale nie ma tutaj typowych, jakie my znamy, drapanie, pa palenie, pieczenie, to tutaj tego nie ma, tak?
Mhm.
Tu jest tylko symbolicznie rozgrzane podniebienie. I tyle. Natomiast bardzo dobre. Ja, ja już przepiję, bo, bo mi też sucho.
Nie jest sucho z tej tortilli i kurczaka.
No, siakę trochę. Powiem Ci, że
O, teraz lepiej się przełyka.
powiem Ci, że po tym pierwszym, co robiliśmy bastardzie, byłem tak trochę, y, może nie bardzo, ale tak ciut rozczarowany i y, ciut sceptycznie nastawiony do kolejnych, ale ten, ale ten znowu y, wlał nadzieję w moje serduszko, że, że, że jednak to będzie może nie mocne, ale dobre.
No, no. Wyzwania ostrościowe niekoniecznie muszą zawsze pozamiatać.
Tak. Też nie, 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 nie zawsze muszą być rzeczy dla hardkorów, czasem mogą się pojawić rzeczy dla śmiertelników.
No. A jesteśmy też tu dla Was, żeby jakby wprowadzić Was w świat różnego rodzaju sosów.
Tak. Może nas ogląda ktoś, kto nie je Caroliny Reaper na surowo, więc yy,
Na pewno sądzę, że większość, dziewięćdziesiąt procent osób, które nas oglądają, nie jedzą Caroliny Reaper na surowo.
no ja bym powiedział, że raczej, raczej jedzą. No ale to tylko my jeszcze nie jemy.
Jeszcze nie. Dobra, możemy. Przetniemy.
To ja już dozuję łyżkę z ochotą, bo czuję, że, że będzie smacznie.
Pikanterii tu nie ma, nie ma żadnej. Jak na razie z nośnikiem. Z łyżeczki może być bardziej wyczuwalna.
To się to tak czy siak będzie taka symboliczna, tak?
Aksamitna pikantność. Jestem bardziej ciekaw odczucia tych przypraw, tak?
Smaku, nie? Bo, bo faktycznie, faktycznie z, z początku były pomidory wyczuwalne.
Mhm.
Tu może pokażę.
Pokaż z bliska.
O, dosyć gęsty.
Konsystencja też taka nie całkiem zmielona.
Także bez strachu, tak. Taki prze, przesierowy. Yy, ładny kolor, ładna konsystencja. Też widać te jakieś ciemne, różne elementy takich tych właśnie przypraw.
Elementy tym pomidorków, jakichś przypraw, coś tego.
No dla mnie dalej z łyżeczki pachnie typowo jak te chipsy. Musisz ich spróbować.
No. Dla mnie to takie właśnie klimaty grillowego szaszłyka.
Właśnie. Lub
Smacznego.
mm.
Mm.
Świeży pomidor, zioła, przyprawy.
Takie pikle, coś takiego. Ale teraz też...
No to dla mnie taki, dla mnie taki świeży, kwaskowaty pomidor. Nie taki bardzo słodki, tylko, tylko właśnie lekko kwaskowaty.
Ale nutki korzennych przypraw też są.
Też, też są.
<clears throat> Octowość aksamitna, octowość nie wybija się na pierwszy plan.
No taki, taki, taki mówię, delikatnie, delikatnie kwaskowaty pomidor. Tak bym to, tak bym to ujął.
Tak.
To nie jest ocet, nie jest walnięcie w mordę octem, tylko,
Kilka kropel dla, dla smaku.
tylko tak podbicie właśnie smaku tego pomidora.
Mhm.
Yy, przyprawy, tak jak powiedziałeś, lek, lekko korzenne, korzenne nuty też, też czuć.
Lekko korzenny aromat, no.
Przez moment, przez moment yy, zaswędział czubek języka.
Ja na przykład tutaj właśnie tak boczki i, i przód języka delikatnie.
Przód, nie? Gdzie kąciki ust
Usta akurat nie, bo na ustach jakby nie, nie przyjąłem tego specyfiku, ale, ale delikatnie tam już jakaś mgiełka ostrości powiedzmy była.
była. Bo nie, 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 nie powiemy, że jest, bo
Nie powiemy, że jest, nie powiemy, że się utrzymuje. Natomiast w momencie, w momencie testowania było.
natomiast po, typ, typowo, typowo przez moment było i no dla mnie, dla mnie dobry produkt.
Wiesz co, jeszcze mi tak ta cebulka tak teraz się podbiła.
Cebulka.
Słodycz tej cebulki, a później taka cebulka jakby prażona
No możliwe, no. To jest, y, czuć, tu czuć dużo rzeczy, bo, bo faktycznie ten pomidor przechodzi potem w, w te różne y, przyprawy, które, y, które można, można wyczuć albo nie można wyczuć, ale miks jest bardzo dobry.
smakowo. A że mi siada? Tak. A też, a też ta pomidorowość z cebulowością tutaj ładnie się komponuje. Nie, nie gryzą się ze sobą nawzajem.
Dobry, świeży, lekko pikantny.
Jak najbardziej polecamy. Jak najbardziej polecamy. Dla każdego.
Wciąż, wciąż bardziej pikantny niż ten ostatnio testowany.
I wszystko, co będziemy chyba testować, będzie smaczniejsze niż tam, to co ostatnio.
A mówię bardziej pikantny nawet.
No, także Scotch Bonnet do polecenia.
Tak, Crazy Bastard. Jak ktoś jadł, to może w komentarzach się podzielić wrażeniami.
Cra- Crazy Barta. My, tak, my tutaj kupiliśmy serię, którą zaczniemy, ale ta seria nie skończy się na serii siedmiu podstawowych.
Tak, no, znaczy, w, w którą zaczniemy. Już zaczęliśmy.
Już zaczęliśmy.
Yy, siedmiu w zestawie będzie piekło.
Tak, ale nie skończy się na siedmiu.
Yy, siedem, siedem mocy. Natomiast na, na siedmiu się nie skończy, bo już mogę Wam zapowiedzieć, że mamy zakupione yy, dwa sosy od Crazy Bastard w wersji Super Hot. Yy, jest to yy, Naga Jolokia i Trinidad Scorpion, gdzie, yy, gdzie odpowiednio tych, tych papryk w danym sosie jest po pięćdziesiąt procent. Jeszcze polujemy,
Też będziemy się delektować smakiem tego.
tak, polujemy jeszcze na wersję e, tych Crazy Bastard e, w wersji Carolina Reaper pięćdziesiąt procent, więc jakby ktoś e, znalazł, wiedział, to, to może, to może nam tutaj cynk dać, żebyśmy się zaopatrzyli.
To jak najbardziej pod filmem link można dodać. Albo na fanpage'u na Facebooku.
Tak, od razu mówimy, że oferty za czterysta złotych nas nie interesują, takie, takie widzieliśmy, także dosyć, dosyć to jest produkt rar, ale może się uda.
Nie. Tak. No działamy tutaj na kanale z własnych środków dla Was.
Może się uda go zdobyć. No dobra, tyle.
Tyle. Dzięki za dzisiaj.
Tak.
Było, mam nadzieję, że wesoło i smacznie jak zawsze.
Wściekły byk.
Ostry Miś.
Trzymajcie się. See ya.
Cześć.